Rovereto to miejscowość w północnej części Włoch, w regionie Trydent, Górna Adyga. Przez wielu miasto uważane jest za centrum muzyki, kultury oraz sztuki współczesnej.
La città è per sua natura una città accogliente, è nata su una strada, quindi è una città di origine medievale, dove c'è stato un grande passaggio da, dal mondo nordico della Germania verso l'Italia e viceversa.
Rovereto jest z natury miastem gościnnym. Powstało wzdłuż drogi, jest miastem średniowiecznym, przez który przebiegał szlak z północnej Europy, tej germańskiej, do Włoch.
Qui tutti i viaggiatori sono, si sono fermati. Eh, ricordo in particolare Goethe, ma anche Mozart.
Tutaj zatrzymywali się podróżnicy, w szczególności Goethe, ale także Mozart, który w Rovereto właśnie koncertował po raz pierwszy we Włoszech.
Amadeus Mozart ha tenuto qua il suo primo concerto in Italia e tuttora noi celebriamo Mozart eh, attraverso una serie di festival e addirittura abbiamo due associazioni che si occupano di, di Mozart, della musica di Mozart.
Do dzisiaj odbywają się w naszym mieście festiwale mozartowskie, działają dwa stowarzyszenia zajmujące się jego twórczością. Ale jest też wiele innych sławnych postaci związanych z miastem.
Ma ci sono tanti personaggi illustri che hanno caratterizzato questa città e, come dicevo prima, tutti hanno portato la loro conoscenza, la loro fortuna, la loro bravura fuori, ma poi di riflesso sono ritornati qua.
Wszyscy oni wynieśli z Rovereto wiedzę, przygotowanie i kunszt, ale musieli odczuwać więź z tym miastem, z tym regionem, więc w efekcie tutaj powrócili.
E questo ci ha fatto conoscere nel mondo e ha eh, fatto sì che questa città abbia eh, in qualche modo maturato in sé l'idea del dialogo fra le città, fra le realtà diverse, fra le culture.
Staliśmy się przez to sławni na świecie i dzięki temu Rovereto dojrzało do świadomości dialogu między miastami, między różnymi kulturami.
Rovereto, miasto, z którym Zabrze od dziesięciu lat realizuje bardzo ścisłą współpracę. To przede wszystkim wymiana doświadczeń. Wymiana doświadczeń w dziedzinie gospodarczej, ekologii, turystyce, edukacji, kulturze, w sporcie. To szeroki zakres działań, który proponujemy sobie wzajemnie.
Rovereto to bardzo, bardzo bogate miasto, jeżeli chodzi o historię, jeżeli chodzi o kulturę, jeżeli chodzi o nastawienie ludzi. Miasto, które ma głębokie korzenie. Po drugiej wojnie światowej miasto Rovereto zostało wpisane w konstytucji włoskiej jako miastem pokoju. Tutaj w czasie pierwszej wojny światowej rozegrały się najkrwawsze walki między Cesarstwem Austro-Węgierskim a nowonarodzonymi Włochami. Roveretanie wyciągnęli z tego wnioski. Po pierwszej wojnie światowej jednogłośnie ustalili, iż zostanie Ulany, stworzony największy dzwon pokoju, który będzie zawsze bił na znak poległych i przypominał wszystkim, jak ważny jest pokój.
Dove c'è la campana della pace, che è la più grande campana del mondo, ci sono anche le bandiere di tutte le nazioni del mondo.
Tam, gdzie znajduje się dzwon pokoju, a jest to największy dzwon na świecie, są także flagi wszystkich krajów.
Caso unico, ci sono anche bandiere di nazioni attualmente in guerra, ma che comunque qui ancora hanno acceso quel filo di dialogo che in qualche modo ci fa sperare che prima o poi anche queste guerre possano ricomparire.
To jedyne miejsce na świecie, gdzie powiewają obok siebie flagi narodów, które obecnie prowadzą ze sobą wojnę. Ale mimo wszystko jest tutaj atmosfera dialogu, która daje nadzieję, że także te wojny prędzej czy później ustaną.
Abbiamo anche il Museo della Guerra, sempre sulla scorta di quello che è successo cent'anni fa e che è stato non solo nella città, che è stata evacuata completamente, ma anche nel, nei dintorni.
Mamy tutaj również Muzeum Wojny, w którym udostępniane są zbiory związane z tym, co sto lat temu wydarzyło się w mieście, które wówczas całkowicie ewakuowano.
Si è combattuto moltissimo, ci sono stati migliaia e migliaia di morti e in qualche modo, proprio per ricordare questo e cercare di capire eh, come fare perché non accada più, si è eh, fatto questo Museo della Guerra che è sito nel castello della città di Rovereto, eh, che, è, che domina un po' la città e che è il cuore, il nucleo principale della città.
W Rovereto toczono wiele walk, w których zginęły tysiące ludzi. Muzeum Wojny powstało dla upamiętnienia tych wydarzeń i aby zrozumieć, co zrobić, by nigdy już nie powtórzyła się tragedia wojny. Muzeum znajduje się w zamku miasta Rovereto, który góruje nad miastem i jest jego sercem.
Ha fatto sì che siano nati altri musei, in particolare mi piace ricordare il MART, Museo di Arte Moderna, Contemporanea e Moderna, dove ehm, una serie di mostre si alternano e per ricordare il Novecento, che in qualche modo è partito da De Pero.
W bogatej ofercie kulturalnej miasta znajdują się także inne muzea, jak na przykład Muzeum Sztuki Współczesnej i Nowoczesnej, w którym odbywają się wystawy poświęcone sztuce dwudziestego wieku, której początek dał w pewnym sensie Depero i którą rozwinęli następnie inni artyści pochodzący z Rovereto. Prawdziwą perełką dla miłośników sztuki jest Muzeum Futurysty Fortunato Depero, włoskiego malarza, rzeźbiarza, pisarza i projektanta graficznego. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym założył on Dom Sztuki Futurystycznej w Rovereto, który dziś jest częścią Muzeum Sztuki Współczesnej i Nowoczesnej.
Rovereto è innanzitutto in una posizione strategica perché è vicino al lago di Garda, vicino alle Dolomiti, vicino alle grandi città d'arte del nord Italia.
Rovereto znajduje się w strategicznym miejscu, blisko stąd do jeziora Garda, do Dolomitów, blisko znajdują się też duże, zabytkowe miasta północnych Włoch.
Jezioro Garda to same naj, największe, najpiękniejsze, najczystsze, najbardziej znane we Włoszech. Aby zrozumieć jego wyjątkowość, trzeba tu po prostu przyjechać. W lecie Gardę odwiedzają tysiące turystów, oblegając małe, klimatyczne miasteczka, wśród nich oddalone zaledwie o kilka kilometrów Rovereto.
È da una decina d'anni circa che Rovereto e Zabrze eh, hanno sviluppato un'amicizia, un'amicizia che è partita prima di tutto eh, attraverso le scuole. Però partendo da questa eh, collaborazione tra scuole negli ultimi tre anni, eh, io eh, posso soprattutto parlare di questi perché sono tre anni che sono sindaco, abbiamo cercato di eh, intensificare le nostre relazioni, abbiamo capito che ci sono al di là eh, della scuola tante altre cose che possiamo eh, valutare insieme.
Od około dziesięciu lat Rovereto przyjaźni się z Zabrzem. Przyjaźń ta rozpoczęta została przez wymianę między szkołami. Dzięki tej współpracy między młodzieżą przez ostatnie trzy lata, od kiedy jestem burmistrzem, staramy się wzmacniać nasze stosunki.
W zakresie edukacji z Rovereto łączą nas wieloletnie doświadczenia, w ramach których nasza młodzież wyjeżdża na praktyki, wyjeżdża na plenery. Myślę, że młodzież Liceum Plastycznego do dziś miło wspomina plener w Rovereto, gdzie w przepięknej scenerii, ale też przy boku artystów realizowała swoje zadania. W zakresie kultury Orkiestra Górnicza zagrała piękny koncert pod dzwonem pokoju, ale też przecież pamiętamy doskonale piękny występ chóru młodzieży z Rovereto na Metropolitalnym Święcie Rodziny. To działania, którymi wymieniają się nasze muzea, to ogrom prac, które podejmowane są oddolnie i te są najcenniejsze.
Abbiamo ehm, un interesse comune a sviluppare un nuovo modo di fare impresa con l'innovazione tecnologica.
Zrozumieliśmy, że poza kontaktami ze szkołami jest wiele innych możliwości, które możemy wspólnie rozwijać.
Abbiamo un polo della meccatronica dove nuove imprese si insediano eh, con nuove tecnologie e abbiamo capito come anche da voi ci sia assoluta attenzione eh, a tutti questi aspetti, a questa necessità appunto di innovare e di fare imprese in maniera eh, sempre più, come dire, avanzata, adatta ai nostri tempi, ma anche efficace, ricca, produttiva.
Chcemy razem pracować nad innowacjami technologicznymi. U nas znajduje się Centrum Mechatroniki, w którym zaczynają działać start-upy, firmy zakładają swoje siedziby. Widzieliśmy, że także u was jest taka tendencja do innowacji i prowadzenia skutecznego biznesu opartego na nowoczesności.
Noi abbiamo diciassette, rappresentiamo diciassette municipalità della Vallagarina, capoluogo è Rovereto, la città più grande del, del territorio, diciassette municipalità per un totale di centomila abitanti circa, su un territorio di seicentosessantasette chilometri quadrati, quindi un territorio esteso eh, all'interno del Trentino.
U nas jest siedemnaście gmin, stolicą jest Rovereto, największe miasto wspólnoty Vallagarina. Te siedemnaście gmin liczy około stu tysięcy mieszkańców na powierzchni sześciuset siedemdziesięciu siedmiu kilometrów kwadratowych.
La comunità della Vallagarina è la comunità più grande del Trentino.
Wspólnota ta jest największa w Trentino.
E la comunità è un ente intermedio che si colloca fra la provincia e, e le municipalità e i comuni ed ha Il compito di svolgere servizi associati per conto dei comuni e servizi alla persona.
Pełni ona rolę pośrednika pomiędzy województwem a gminami. Zajmujemy się obsługą lokalów mieszkalnych, pomagamy ludziom starszym, małoletnim oraz niepełnosprawnym.
Ci occupiamo di politiche della casa, ci occupiamo di servizi socioassistenziali, l'assistenza agli anziani, ai minori, ai disabili. Abbiamo un importante compito in campo ambientale con la raccolta e lo smaltimento dei rifiuti eh, sia di ambito urbano che extraurbano.
Mamy też ważne zadania w dziedzinie ochrony środowiska. Zajmujemy się segregacją i przetwarzaniem odpadów w miastach i poza nimi. Jesteśmy także obecni w oświacie.
Ci occupiamo di politiche legate all'istruzione e quindi al diritto allo studio con l'erogazione dei pasti nelle scuole di primo e secondo grado e tutta una serie di servizi associati per conto dei comuni, quindi ci occupiamo di tributi e di varie attività.
Zajmujemy się dożywianiem dzieci w szkołach. Ogólnie zajmujemy się wszystkim tym, co zlecają nam gminy na rzecz dobra mieszkańców.
Da più di dieci anni con Zabrze abbiamo avviato un dialogo importantissimo, dialogo che si è rafforzato e consolidato negli ultimi due anni.
Już od prawie dziesięciu lat z gminą Zabrze prowadzimy bardzo ważny dialog, który w ostatnich dwóch latach stał się bardzo intensywny.
Abbiamo cominciato in maniera concreta a lavorare su tematiche importanti, quelle della cultura, del turismo, dello sport, e stiamo pensando a interventi importanti in campo economico.
Zaczęliśmy pracować konkretnie nad ważnymi kwestiami, takimi jak kultura, turystyka, sport. Myślimy teraz o rozwoju współpracy w zakresie gospodarki.
La scorsa primavera abbiamo partecipato a un'importante manifestazione sul turismo e a una fiera internazionale sul turismo eh, regionale in, eh, a Zabrze.
Zeszłej wiosny wzięliśmy udział w międzynarodowych targach w Zabrzu poświęconych turystyce regionalnej.
E in questo ambito eh, la Vallagarina ha avuto modo soprattutto di promuovere i propri prodotti eh, enogastronomici e su questo siamo impegnati anche a sviluppare nel futuro questo settore.
Na tych targach Vallagarina miała okazję promować własne produkty winiarskie i swoją gastronomię. W przyszłości chcemy rozwijać ten sektor.
La Vallagarina e la comunità vuole anche promuovere dei rapporti con le scuole e l'istituzione scolastica in ambito anche educativo e culturale.
Vallagarina i Związek chcą rozwijać współpracę ze szkołami i instytucjami oświatowymi w zakresie kultury i edukacji.
Ho conosciuto la sindaca di Zabrze per caso a una cena e lì è nata l'idea di organizzare la mostra del nostro cittadino Gianni Turella.
Poznałam panią prezydent Zabrza przypadkowo na kolacji, podczas której padł pomysł, żeby zorganizować wystawę naszego malarza, Gianniego Turelli.
Abbiamo accolto subito con gioia questo invito perché ci sembrava che uno scambio culturale con la Polonia potesse aiutare un po' a creare questa, questi rapporti di pace con tutti i paesi dell'Europa.
Z radością przyjęliśmy to zaproszenie, ponieważ pomyśleliśmy, że taka wymiana kulturalna z Polską może pomóc we wzajemnym poznaniu i zrozumieniu.
L'accoglienza che ci ha riservato Zabrze durante la mostra è stata, è stata grandiosa davvero, siamo stati accolti con entusiasmo, con gioia, con un'ospitalità fantastica e vorremmo, assieme alla comunità di Valle e al comune di Rovereto, intensificare un po' questi rapporti di amicizia e di collaborazione.
Zabrze przyjęło nas bardzo gościnnie, ciepło, radośnie i entuzjastycznie. Chcielibyśmy wraz ze wspólnotą Vallagarina i Rovereto umocnić te nasze stosunki przyjaźni i współpracy, aby mogły się rozwijać w przyszłości.
Esperienza di Zabrze, Zab, Zabrze, <laughs> un nome un po' difficile da, da, per noi, da, da, è stata un'esperienza stupenda, stupenda proprio, inaspettata anche.
Moja wizyta w Zabrzu... Zabrze jest trudnym słowem do wymówienia dla nas. Moja wizyta w Zabrzu była wspaniałym przeżyciem, którego się nie spodziewałem. Było to fantastyczne doświadczenie.
Ecco, dopo è stata una cosa stupenda anche la, la visita alle scuole, la visita alla città, sottoterra, sotterraneo a, a cento metri o quanto era sottoterra, è stata una, una cosa stupenda proprio, veramente, veramente.
Wspaniali, naprawdę wspaniali ludzie. Bardzo interesujące było dla mnie zwiedzanie szkół, miasta i kopalni. Było to naprawdę wspaniałe. Bardzo dobrze spędziłem czas.
No, è stata una bella esperienza, bella, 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 bella.
Organizacyjnie też bardzo dobrze wyszło.
E dopo soprattutto anche non mi pensavo di trovare una cosa del genere.
Zawsze był ktoś z urzędu, kto za pomocą linijki i poziomnicy wieszał obrazy.
Non mi pensavo, sì dai andiamo là in Polonia, insomma, alla chetichella, come si dice, in punta di piedi, ecco.
Nie spodziewałem się tego wszystkiego. Myślałem, że pojadę do Polski i niezauważony odbębnię tę wystawę.
E invece no, è stato un'esperienza stupenda, stupenda.
Natomiast okazało się to wspaniałym doświadczeniem, które będę pamiętał do końca życia. Dlaczego odwiedzamy Rovereto w pierwszym tygodniu sierpnia? piątego i szóstego sierpnia mieszkańcy Rovereto mają swoje święto. Upamiętniają w ten sposób cud, jaki dokonał się trzysta piętnaście lat temu, gdy francuskie oddziały oblegające miasto zostały zmuszone do odwrotu z powodu niespodziewanych opadów śniegu. Od tego czasu mieszkańcy Rovereto złożyli uroczyste przyrzeczenie i postanowili zawierzyć Matce Boskiej swój los. Każdego roku władze miasta są zobowiązane do odnowienia przyrzeczenia w procesji, dostarczenie świecy wotywnej i przekazanie jej przez mera po kolacji solidarnościowej na ulicach historycznego centrum miasta.
Nelle visite reciproche abbiamo avuto modo di conoscere le feste, le tradizioni e per noi è stato molto di ognuno e per noi è stato molto importante in questi giorni avere qui una delegazione di Zabrze che ha potuto partecipare alla nostra festa patronale, una festa molto partecipata, eh, la nostra patrona è Maria Ausiliatrice e, e ci siamo uniti insieme agli amici di Zabrze e le altre città gemellate di Kufstein e di Forchheim in una eh, preghiera eh, verso la Maria Ausiliatrice che possa effettivamente ehm, aiutare le relazioni dentro le nostre comunità singole, ma anche tra eh, comunità diverse.
Bardzo ważne dla nas było gościć delegację z Zabrza, która mogła wziąć udział w obchodach święta naszej patronki, świętej Maryi Wspomożycielki. Mogliśmy razem z przyjaciółmi z Zabrza i innych miast partnerskich zjednoczyć się w modlitwie. Modliliśmy się między innymi o umacnianie stosunków pomiędzy naszymi wspólnotami.
Myślę, że dziś bardzo ważne, byśmy w naszym europejskim domu potrafili spojrzeć szerzej i potrafili życzliwie popatrzeć na to, co robimy. Niezależnie, czy będzie to w zakresie turystyki, czy edukacji, czy ekologii, czy gospodarki, bo przecież wszyscy mamy podobne problemy. Na pewno bardzo umiejętnie podglądamy to, co dzieje się w zakresie gospodarki odpadami, czy w zakresie ekologii, ale przecież też wiele mamy do zaoferowania. Podglądamy działania w zakresie turystyki, choć oczywiście turystyka proponowana w Rovereto i ta proponowana w Zabrzu to jakby różna turystyka, ale spojrzenie na turystykę musi być podobne. Tak więc wzajemnie się uczymy, wzajemnie uzupełniamy swoją wiedzę, dzielimy się dobrymi praktykami, oddolnie realizujemy zadania, które służą mieszkańcom naszego miasta, naszego regionu, mieszkańcom europejskiego wspólnego domu. Ważne, byśmy chcieli ten nasz europejski wspólny dom razem budować.
Żegnamy malownicze, gościnne, włoskie miasteczko, gdzie w harmonijny sposób tradycja łączy się z nowoczesnością w duchu pacyfistycznym. Zachęcamy do odwiedzenia tego regionu nie tylko przy okazji wypraw narciarskich. Do Rovereto warto zawitać również ze względu na bogactwo imprez kulturalnych i zabytków. Warto przeżyć swoistą podróż w czasie, przechadzając się historycznymi uliczkami tego miasta spokoju, festiwali i muzeów.